Dzień dobry, 27 dzień wyzwania, godzina 11:30. Jestem już po porannych rytuałach. Wszystko wykonane, tylko książki nie czytałem w sumie. Kodowanie zrobione, Memrise, Readwise, mapy myśli, medytacja, trening. Dzisiaj na treningu plecy, pomiary. O, i zaraz sobie wejdziemy na pomiary. Może tak w ten sposób. Jak widzimy, jest progres 91,4 kg, lepiej niż prognozowałem o 2 kg. Wykresiki się nie łączą, więc jest git. 1 cm więcej w pasie, ale to pewnie błąd pomiaru, albo ostatnio po prostu wciągnąłem brzuch za bardzo. W sensie w ogóle wciągnąłem brzuch, bo dziwię się, że tutaj jest więcej, a kilo jest mniej. Prawie pół, no 1,3 kg mniej.
No ale tak czasem jest, więc dlatego warto mierzyć zarówno się centymetrem, robić zdjęcia w lustrze, no i waga, bo waga to wiadomo, woda i inne też rzeczy, nie tylko tłuszcz. Inne parametry praktycznie bez zmian, ale jestem już młodszy o 3 lata, więc wszystko idzie w dobrą stronę. Jest to jak przypadek Benjamina Buttona. Zdrowie, no to co już wczoraj podsumowaliśmy. Nawet nie wiem czemu, ale żadne kalorie nie podskoczyły według zegarka, więc jest tyle samo ile wczoraj. Dzisiejszy sen, no lepszy niż wczorajszy zdecydowanie, no ale wciąż za mało. O godzinę 20 za mało. No i był płytki, głębokiego snu miałem tylko 30 minut. Plan tygodnia dzisiaj zrobiłem, standardowo w poniedziałek. Trochę sportów tutaj pouciekało. Może w środę wrócę na tą siatkówkę, z której zrezygnowałem, bo póki co nie mam innych planów. No ale jednak wolałbym nogę, tylko że właśnie wczoraj tą kontuzję lekką doznałem i dzisiaj też się wypisałem z listy. Nie idę na nogę, znalazłem jakąś siatkówkę na 15, więc pójdę na siatkówkę. Wydaje mi się, że to jest mniej przeciążające nogi i myślę, że to udo da radę. Tak, żeby jakiś sport był. Też jeszcze spacer sobie dołożę, żeby tych kalorii było trochę więcej, bo wiadomo, że na nodze o wiele więcej kalorii paliłem. Od rana właśnie byłem na krótkich zakupach po papier świąteczny i do paczkomatu skoczyłem. No i właśnie zaraz będę się brał za pakowanie prezentów. Weźmy prezenty, one się tu... Przy okazji może pokażę moją mini siłownię, która łączy się z sypialnią. Same dobre rzeczy tu się dzieją. No, tutaj się schowały. No i tamten trochę dalej. Teraz trzeba się wziąć za pakowanie.
Kurde, AliExpress. 8 minut i muszę powiedzieć, że chyba ten najładniej mi wyszedł. I dobrze, bo to dla dziewczyny. Przypadkiem mi się udało. Dobra. Ja się zmywam, szykuję się i idę na siatę. Mam nadzieję, że noga wytrzyma. Pewnie jeszcze wieczorem jakiś update zrobię z kaloryki. Ja już resztę paczek nie będę nagrywał, więc pewnie może nagram, nie wiem, zobaczymy, ale to później, cześć. Dobry wieczór. Już jest przed 10, żeby już nie przedłużać, bo te paczki bardzo długo i to jest chyba wyjątkowo długi vlog. Już miałem nie wstawiać tego pakowania, ale w sumie czemu nie? Tak wyglądał mój dzień, albo część z niego. Była dzisiaj ta siatkówka. No, trochę szkoda mi słów, ale ogólnie pół zespołu spóźniło się pół godziny, a potem moja drużyna w 70% stała w miejscu. Pozytywne jest to, że nic sobie z nogę nie zrobiłem, więc działa. Czyli odczuwam ją i dobrze, że nie poszedłem na piłkę nożną dzisiaj. Jutro pewnie też odpuszczę jakąś nogę, może jakąś siatkę znajdę, ale pewnie będę odpoczywał, bo czuję. Dosyć, że tą kontuzję uda, to jeszcze w ogóle teraz zaczęły mi nogi boleć, to pewnie zakwasy. I ciało się domaga odpoczynku.
Dzisiaj u wieczora umówiłem się z kolegami na gierki, więc pewnie się nie wyśpię, ale po prostu wyłączę jutro budzik i dam ciału pospać i odpocząć, więc jutro będzie taki dzień regeneracyjny. Na szybko Excelik, widzimy, że minus 0,7 kilograma w tym tygodniu, tam źle mówiłem wcześniej na vlogu, więc no prawie 1 kilogram, jestem bardzo zadowolony. Poza tym czwartkiem tydzień bardzo udany, jeżeli chodzi o dietę. Dzisiaj 1765, więc bardzo dobrze. Cardio 1200, to większość ze spacerów niż z tej siatkówki, no ale jednak dużo aktywności. Dzisiaj prawie 20 tysięcy kroków, więc spoko, naprawdę idzie to w bardzo dobrym kierunku. Tu widzimy kalendarzyk, prawie cały zielony grudzień. Znaczy cały zielony grudzień, a prawie cały idealny, bo tutaj czasem po prostu dieta nie była zachowana, no i raz nie robiłem cardio, jest tylko trening siłowy. Tak jak wspominałem, dzisiaj siłowy trening to były plecy. Też fajnie mi się ćwiczy powoli, to wszystko trzyma się kupy. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej kontuzji i chociaż do końca roku wszystko będzie tak szło. W ostatnim tygodniu, znaczy przedostatnim tygodniu grudnia pojadę do domu, jak najbliżej świąt, żeby te wszystkie sporty jeszcze zaliczyć. Mam w planach iść na Jump Arenę, bo zawsze marzyłem robić salto w tył. A teraz mam dużo czasu, więc w sumie czemu by tam nie iść? I zobaczymy, jak to pójdzie, czy to będzie dla mnie ok, czy nie. Jeszcze nie wiem, którego dnia, ale dobrze by to było zrobić w tym tygodniu, bo następny to już będzie takie przygotowanie do świąt. No, to tyle. Dzięki za uwagę. Sorry za taki długi vlog, ale no, czasem mogę sobie chyba pozwolić na takie szmery bajery. Do jutra, cześć.